Siemanko, z tej strony crisTV. Witam Cię, drogi widzu, na poradniku z X-Plane'a. Poradnik będzie dotyczył, jak zainstalować plugin BetterPushback. Pewnie bardzo dobrze Wam znany. Jeśli nie znany, to plugin polega na tym, aby wypchać samolot ze stanowiska, z terminalu na drogę kołowania. Plugin jest darmowy oczywiście. Link będziecie mieli w opisie. Wchodzimy w link. Wyświetla nam się pierwsza strona Vulkan and Metal Compatibility. Klikamy betterpushback.zip. Wyskakuje nam X-Plane. Wchodzimy w Resource. Wchodzimy w Plugins i tutaj zapisujemy cały plik, tak? Tutaj zapisujemy zapisz. Robimy pokaż w folderze i wyświetla nam się ten plugin. Klikamy wypakuj do BetterPushback ukośnik. To jest ważne, żeby wypakować wypakuj do BetterPushback ukośnik, bo jeśli wypakujemy tutaj, plugin najprawdopodobniej nam nie zadziała. A więc klikamy wypakuj do BetterPushback, wyskoczy okienko i tak naprawdę możemy ten plik już usunąć. Przeniesie on nam się do kosza. A więc teraz, jak już jesteśmy, o, was przerzucam już, wchodzimy, jesteśmy w X-Plane, tak, defaultowe, żeby nie promować żadnej linii i wyskoczy nam okienko plugins tutaj.
O, wyskoczy nam okienko plugins. Trzeba myszkę na samą górę albo w X-Plane 11 trzeba nacisnąć Escape. Wchodzimy w plugins, Better Pushback i robimy pre-plan pushback. No już tu robiłem przykładowo. Wcześniej sobie na locie. Więc wchodzimy w... Wyświetla nam się takie okienko, wchodzimy i po prostu klikamy lewym przyciskiem myszy, scrollem, tak? Chyba scrollem. W sensie tym przewijakiem. Przesuwamy gałką, o, gałką na myszce przesuwamy sobie samolot. Tak, na przykład tak, chcemy sobie wypchać albo tak. My w tym przypadku wypychamy tak i może nas podwieźć jeszcze trochę. I jeżeli już jesteśmy gotowi do wypychania, naciskamy Enter, wtedy przyjdzie nam takie powiadomienie.
Ground to cockpit. Plan acknowledged. Call me through the menu when you're ready.
Dostaliśmy informację, że mamy go włączyć tutaj. Wchodzimy w plugins. O. Nie mam joysticka, więc mi się wyświetla to. <clears throat> Plugins, Better Pushback <clears throat> i robimy Start Pushback. W tym momencie
Ground to cockpit. Tow is driving up.
dostajemy powiadomienie, że to już jedzie, w sensie pushback. O. W zależności od wielkości samolotu podjeżdża różny pushback. Im większy samolot, ja w ogóle stroby wyłączę, bo zaraz dostanę hejt, że stroby mam włączone. No. Lotnisko jest w ogóle defaultowe, co nie Warszawa. To jest defaultowe lotnisko, żadna sceneria, jak coś. On tu pika jakoś. Ja wam się przerzucę, nic nie będę mówił. Ten pushback jest strasznie głośny, jak się łączy tą kamerę.
Okay, all doors and hatches are closed. Ready to connect.
A więc tak, ja może z tego wyjdę. No, Shift 4. Może z tego wyjdę. Zaraz będziemy musieli zwolnić parking brake. W sensie ten hamulec taki od tutaj, o ten hamulec, jak nam powie. I wtedy będziemy mogli startować z silnikami.
Czekamy, aż się podłączy.
Tow connected and bypass pin inserted. Release parking brake.
Dostaliśmy powiadomienie, że jest podpięty pushback i mamy nacisnąć, znaczy release parking brake. Tu może być w różnych samolotach różnie.
Starting pushback. And you may start engines.
Różnie to jest umieszczone. Czasem jest tu, czasem jest tutaj. Raz w ogóle w samolocie jednym <laughs> znalazłem tutaj na panelu. To jest, będzie duży podpis parking, oj, przepraszam, parking brake. Więc to powinniście znaleźć. I dostaliśmy powiadomienie, że jedziemy już, w sensie start pushback. Dostaliśmy powiadomienie i dostaliśmy sygnał, że możemy zacząć uruchamianie silników. Tak? Tu trzeba nacisnąć i tutaj. Ja nie mam podpiętego joysticka, więc teraz wszystko robię ręcznie, niestety. Już silniki nam się uruchamiają. Trzeba podtrzymać to chwilę. Dobra, myślę, że już są gotowe. Są. Różnie jest włącznik od silników. W Embraerze, którym lecieliśmy w czwartek na streamie, bądź nie lecieliśmy, nie pamiętam już. Tutaj się włączało silniki i ten. I po prostu było łatwiej to zauważyć, a tak to tutaj trzeba szukać gdzieś. Ja w ogóle przez pierwszy tydzień musiałem szukać, gdzie jest ten włącznik silników, co nie? Możemy już odpalić sobie drugie silniczki. No, widzicie, i nam się nie włączyły, było tylko sobie przez sekundę. Ta mapa się baguje tutaj. O ta. Więc na to nie zwracajcie w ogóle uwagi. Podczas pushbacku ona się strasznie baguje. Już, już. No. Jest. I dostaniemy zaraz powiadomienie.
Operation complete. Set parking brake.
Dostaliśmy powiadomienie.
Że możemy spuścić hamulec, w sensie zaciągnąć. Znowu klikamy, o, coś mi się podobało. Znowu klikamy.
Disconnecting tow. Stand by.
I dostaliśmy kolejne powiadomienie Disconnecting tow standby, czyli będziemy już stali sami na płycie. Tego w ogóle nie musicie ruszać autobrake'ów. Ja tak sobie tylko <clears throat> ruszyłem je. A no i oczywiście pasażerów zapinamy. Zaraz dostaniemy kolejne powiadomienie. W ogóle IPO zawsze włączajcie, bo wtedy tracicie ten. I teraz naciskamy disconnect, przepraszam, and hand signals. Chyba że jeśli się wszystko zgadza, chcecie w tym miejscu już stać. No kochani, ja tu nierówno trochę. Jeżeli tak, naciskacie. Jeżeli nie, znowu wam się pojawia menu. Takie samo jak wcześniej przy planowaniu. I po prostu wszystko robicie od nowa, że tak powiem. Nie, w sensie w X-Plane nie musicie nic instalować dodatkowo, tylko w X-Plane musicie robić wszystko to samo. Widzę, że tu silnik nam nie ten. Dobrze. Jeżeli wszystko jest ok, robimy disconnect and hand signals.
Tow is disconnected and bypass pin has been removed. Hand signal on the left. We'll see you next time and have a safe flight.
Dostaliśmy kolejne powiadomienie, że wypychanie zakończone powodzeniem. Życzę nam miłego lotu, on już sobie odjeżdża i wskazał nam, po której stronie będzie wskazywał ręką, czyli w tym przypadku po lewej. Zaraz nam mrugnie, a my możemy już spokojnie, o, taki znak, wam przybliżę, o proszę. Czasem tego nie ma. Before coś tam flight. Remove better flight. O. Czasem tego nie ma, bo czasem to się baguje. Ale to już mniejsza z tym. Silnik pierwszy wystartował razem z drugim. Tak, tak. Możemy włączyć światła taksi. O. I możemy w zasadzie zaczynać Kołować do pasa. Oczywiście klapy, tam już wszystkie procedury, tak jak w normalu. Jeśli poradnik Ci się spodobał, zostaw łapkę. Jeśli dotrwałeś do końca lub dotrwałaś, napisz w komentarzu hashtag X-Plane 10. Przypnę oczywiście Tobie serduszko. No dzisiaj to by było tyle. Jak to oglądacie, to jestem na wakacjach, znaczy no takim wyjeździe, więc przez następne 3 dni może w ogóle nie być odcinka. Także cóż, do zobaczenia. Cześć.